Pani redaktor, myślę, że to jedna z wielu takich interpelacji, które tak naprawdę przeszły bez echa, gdyby nie bardzo pełen emocji wpis pana europosła Adama Jarubasa, który na końcu tego wpisu prosi, aby nie traktowali politycy Ostrowca jako pionka w politycznej grze, a sam taką polityczną grze, grę rozpoczął. Ta interpelacja dotyczy produkcji zbrojeniowej w Celsa Huta Ostrowiec, dotyczy roli w tej produkcji pana prezesa Arkadiusza Bąka i tak jak powiedziałem, ona by zupełnie przeszła bez echa, bo dopóki nie wypowiedział się na ten temat pan Jarubas, to nikt w Ostrowcu o tej interpelacji chyba nie wiedział. Nie wiedzieli też także hutnicy. Generalnie mogę powiedzieć tak, to bardzo dobrze, że Celsa Huta Ostrowiec współpracuje z Hutą Stalowa Wola. Ta współpraca, przypomnę, rozpoczęła się w roku dwa tysiące osiemnastym, później kontynuowała była przez kolejną umowę w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, teraz wkracza na wyższy poziom. To, że ta współpraca ma miejsce, to nie jest zasługa tego czy innego polityka Polskiego Stronnictwa Ludowego, tylko jak, czy jakiejkolwiek innej partii, tylko zasługa tego, że po pierwsze Celsa ma znakomitą załogę, bardzo wysoko wykształconą, z ogromnymi umiejętnościami i ma także świetny park technologiczny, który umożliwia jej produkcję takich elementów, jak choćby te odkuwki wykorzystywane teraz będą do produkcji luf. I to bardzo dobrze, że Celsa w tą produkcję weszła, bo jest to jedyny zakład w Polsce, który potrafi tą technologią się posługiwać. Więc dla mnie to, że produkcja w Celsie tego typu będzie realizowana, to jest rzecz znakomita i Celsa wkracza, tak jak powiedziałem, na kolejny wyższy poziom współpracy z Hutą Stalowa Wola. Sama interpelacja według mnie chyba dotyczyła czegoś innego, mianowicie tego, czy tak, ten czy ów polityk może, informując o takich rzeczach, osiągnąć korzyść polityczną. Ja uważam, że w tym momencie nie była zbyt szczęśliwie napisana, natomiast ona dotknęła ważnego problemu, bo przypomnę, kiedy koalicja Donalda Tuska objęła władzę, to bardzo wielu polityków Prawa i Sprawiedliwości ma postawione zarzuty, że właśnie poprzez przekazywanie sprzętu do szpitali, czy wozów strażackich rzekomo osiągało jakieś korzyści polityczne. Dla mnie rolą każdego polityka jest to, żeby zabiegać o rozwój swojej ziemi, swojego miasta, swojej miejscowości. Więc jeszcze raz mówię, nie widzę w tej interpelacji nic takiego, co by uderzało w Ostrowiec Świętokrzyski, uderzało w Celsę Hutę Ostrowiec. Mało tego, ja trzymam kciuki, żeby ten zakład rozwijał się jeszcze lepiej, żeby wytrwał na tym bardzo trudnym rynku. Nie zauważyłem aktywności pana europosła Jarubasa. Nie jest mi znana jego aktywność w takich kwestiach jak wsparcie dla polskiego hutnictwa na arenie europejskiej, a przecież to hutnictwo mierzy się z ogromnymi problemami, bo import stali spoza Unii Europejskiej chociażby, w tym z Ukrainy, bo ogromne ceny energii elektrycznej, które dotykają właśnie przemysł energochłonny, a hutnictwo i Celsa Huta Ostrowiec do tej grupy energochłonnej należy. Więc może tam, panie europośle Jarubas, proszę koncentrować swoje wysiłki, a nie w tym momencie wrzucać temat i próbować rozgrywać politycznie interpelację, która dla mnie w tym momencie, jeżeli chodzi o sytuację Celsy Huta Ostrowiec, ma kompletnie drugorzędne znaczenie.